Gimnazjaliści zdobyli piwo i Marcin upija się w szatni. Chłopak liczy, że dzięki temu stanie się odważniejszy i bardziej skuteczny w walce z rywalem.
No, ale to nie ma być kurka smaczne, tylko ma działać.
No dobra. Fuj, jak ludzie mogą w ogóle to pić?
No nie wiem, ale jakoś to piją. Ale co, działa? Czujesz się jakoś odważniejszy?
No nie wiem sam, niedobrze mi.
No to pewnie samo wypiłeś. Może wypij to drugie.
Drugie?
No tak.
Stary, nie wiesz, jakie to było ohydne.
No to cóż, no nie wiem, może drugie ci pomoże, nie?
Nie wiem. W głowie mi się kręci w ogóle.
No dobra, może jedno da radę.
Kurde, to Cezary. Pisze, że czeka na nas przed szkołą.
No to chodź mnie, ale czujesz jakiś power, jakąś moc?
No nie wiem.
No dobra, to pewnie zaraz poczujesz. Chodź.
Marcin nigdy w życiu nie pił alkoholu i teraz czuje się coraz gorzej. Jeszcze bardziej się boi.
Stary, chyba jestem pijany. Strasznie mi się w głowie kręci.
No dobra, może zaraz coś się z tym ten... Może zaraz poczujesz. No chodź, chodź, no Cezary nie będzie tam przecież czekał.
No dobra.
Nastolatek nie chce okazać się tchórzem, ale czuje, że nie ma żadnych szans na pokonanie rywala, zwłaszcza że jest coraz bardziej pijany.
O, patrzcie, jednak przyszedł.
No oczywiście, że przyszedłem.
Super, zaraz będziesz zbierał zęby z chodnika.
Marcin, a ty się na pewno dobrze czujesz? Bo coś taki blady jesteś.
Ja cię kocham.
Dobra, nie słuchaj go, już po nim. <laughs>
Ej, stary, dlaczego tam jest dwóch Cezarych? Którego mam bić?
Spróbuj tego po lewej.
Dobra, walcz. Pożygał się ze strachu.
Marcin, co ty robisz? Wstawaj i walcz o mnie, jak ty się zachowujesz?
Przepraszam, trochę się upiłem.
Co jest grane, Ferajna? Co tu się dzieje? Co? Co to za zbieg... Co się stało, Marcin? Co?
Marcin się upił, panie profesorze, i teraz wymiotuje.
Przepraszam.
To jak, Monika, umówisz się ze mną?
No chyba nie z tym lamusem.
Dobra, kolonia, proszę się rozejść. Albo na lekcję, albo do domu, jak jesteście po lekcjach. Migiem. W porządku?
Przepraszam, panie profesorze.
Popatrz na mnie. Brawo, brawo ty. Marcin, nie możesz się tak zachowywać. Rozumiesz? Pójdziemy teraz do higienistki, dostaniesz jakieś płyny, a potem zadzwonię po twoich rodziców.
Ja przepraszam, ja po prostu chciałem pobić Cezarego, żeby Monika się ze mną umówiła. No i się bałem, więc wypiłem piwo, no i...
Marcin, najgłupsze rozwiązanie. Pamiętaj, że alkohol nigdy nie jest rozwiązaniem, dobrym rozwiązaniem, jasne?
Dobrze. I teraz Monika mnie olała, cała szkoła będzie miała ze mnie bekę.
Posłuchaj. Dziewczyna, która mówi, że się z tobą umówi, jeśli pobijesz innego kolegę, nie jest tego warta. Zapamiętaj to sobie.
Tak pan myśli?
Zdecydowanie.
Ale się źle czuję.
Najgorsze dopiero przed tobą.